Na bazie Piotrostalu panuje wyjątkowe rozluźnienie, chociaż jak zwykle nie brak roboty. Michał, Misiek i Ghost Rider w najlepsze relaksują się przy grillu.
Dzień dobry, panowie.
Dobry.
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 Co to za miły widok was tu zobaczyć tak rano? Co wy tu robicie?
No, grillujemy.
Grill na złomowisku?
No jeszcze mamy do rozpoczęcia pracy 20 minut, a człowiek głodny nie będzie pracował.
Zejdę tam do was, zobaczę, co tam u was słychać.
No to zapraszamy. Powoli, powoli, powoli.
O, kiełbaskę.
No.
A gdzie jest Zbysio?
Odpoczywa. Miał ciężką noc.
Gdzie odpoczywa?
W limuzynie.
No kurczę, już was naprawdę tutaj pogięło całkowicie. Zbysiu, jak już poleżałeś, zjesz, posilisz się, to mam dla ciebie robótkę.
Co za robota?
Weźmiesz Ghost Ridera i tam na regale trzeba drzwi powyrzucać.
No jak drzwi powyrzucać? Miesiąc temu były układane.
No, były układane, ale nic się nie sprzedało z tych drzwi, więc trzeba je wyrzucić i koniec.
Jak trzeba, to trzeba. Jak ty do nas po ludzku, to my też. Zjemy kiełbaski i idziemy pracować.
Stoi.
Dobra.
Paweł jest dzisiaj wyjątkowo opanowany i wyrozumiały. Ekipa niespiesznie zabrała się za konsumpcję i właśnie wtedy na horyzoncie pojawił się boss zwany Stalowym.
Czołem, chłopaki.
Dobry.
Dobry. O, widzę koniec sezonu grillowego na kasacji.
No i prezes się załapał na kiełbaskę.
Sorry, chłopcy, ja fit. Czas trochę o siebie zadbać. Trening, dieta.
A my odwrotnie.
Słuchajcie, jaki jest plan na dzisiejszy dzień, Paweł?
Mam podnośnik Gizo, przyjechałem teraz właśnie nim. Będę wywalał drzwi, które się nie sprzedają.
Paweł, posłuchaj. Drzwi nie uciekną. Możesz to zrobić jutro albo pojutrze. Dzisiaj mamy specjalne zadanie. Pojedziecie na Luxor i przed zimą trzeba sprawdzić wszystkie rynny, czy są czyste, czy nie zapchało je liściami.
Ale może bym jutro pojechał, bo już się rozstawiłem, tutaj już zaplanowałem sobie wszystko.
Jutro może padać deszcz i nie zrobimy tego. Ładujcie podnośnik.
Dobra.
Ja pojadę z wami dwoma, bo tam w czterech nie ma co jechać. A wy, żebyście się nie nudzili, to mam wczorajsze zlecenie, facet się uparł, żeby z Audi siedzenia przednie kupić. To z tego Audi wymontujecie siedzenia, dobra?
Dobra.
Dawajcie, zbieramy się stąd.
To jedziemy.